No, kochani, troszeczkę dzisiaj, ale kochaniutki musi się, bo go ktoś dzisiaj ostro kompromituje. Spójrzcie, kto dzisiaj, widzicie to samo co i ja, kochaniutka, szarpie dzisiaj łbę. Wiaterek wieje, ja to się schowam za auto. Jednak mężczyźni są bardziej delikatni, nie? Jak to było, kobiety są z Wenus, my jesteśmy z Marsa, tak? No i idźmy do tej Wenus naszej. Tylko woda jest.
Nie ma pola.
No słabo. Przerywa na łączy, tutaj jest bardzo słabiutko łącze, podejrzewam, że słabo to widzicie. Zobaczcie po drugiej stronie. Co? Lepiej.
Idę zobaczyć
Weź skrzyneczkę wyciągnij z tego samochodu. Nie wpnij mi do rzeki, bo popłyniesz tam do Wisły, a z Wisły do morza, a z morza do oceanu. Kto cię będzie szukał tam?
w sklepie.
Nie no, dzisiaj szok, bo faktycznie yy, chodzi o to, żeby nie latać codziennie do sklepu i jakiś ten mały zapas mieć. Po co to tak roznosić, rozsiewać nawzajem, nie?
O, nie kontaktować się z ludźmi.
No. Witamy Bartku, witamy Bartku, witamy wszystkich.
<laughs> Idziemy na ryby!
No. Zobacz Bartku, kochaniutka wędkę zwinęła, poszła.
<laughs>
Mówi, nie można w sklepie rybki dostać, musi sobie złowić.
Bardzo. Ale tylko takie o, takie małe.
Tak, no bo teraz to tylko co?
Nie ma.
Okonik, okonik i kreń, nie?
O, jak fajnie, jak ja lubię tak.
No ja, ja też lubię, jak jestem za szybą. <laughs>
Ja tu uwielbiam taki wiaterek.
Tak. A tu po tej stronie, widzicie, po jednej, po lewej stronie rzeka Wieprz, a po prawej stronie Starorzecze. I to właśnie na Okonika przyjeżdżamy często.
Idę, rzucę może coś się znajdzie.
Bartku, to nie ma problemu, tylko <clears throat> widzisz, ty widzisz to samo co i my, ale chociaż nie wieje tak jak u kochaniutkiego zawiewa. Lubimy tu przyjeżdżać w to miejsce. To jest jedno z takich ciekawszych miejsc. Nawet gdzieś tam w filmikach to my to mamy takie jako taka, właściwie to taka ciekawostka lubelska, która jest schowana. Wędkarze co niektórzy to wiedzą, to miejsce. Tą dróżką na przykład, tutaj to w zasadzie tylko samochodem terenowym się przejedzie dalej. Jest przejazd do dziewiętnastki, tutaj jakieś sześć siedem kilometrów y, takiego dzikiego terenu.
Jest dróżka, ale ona czasami bywa nieprzejezdna. Dzisiaj na pewno się da przejechać tamtędy. I tu, tu można spotkać właśnie ciekawe y, gatunki ptaków. To mają, mają tą ciszę. Nie ma dostępu jakiegoś, y, powiedzmy to, przemysłu, bo nawet jak ktoś tam tym samochodem terenowym przejedzie w tych trzcinach, to jego nie widać. Tam są takie, widzicie, dalej trzciny. No jest fajne miejsce. Kłopot to jest tylko taki, że jest plaga, plaga kleszczy. I zawsze coś tam gdzieś zagraża. Kiedyś wam opowiemy historię na temat boreliozy i kochaniutkiej, jak wyniki robiła i wykazało, że kiedyś przesz, przeszła tą boreliozę. No, nie widać, jest cała, także chyba jakichś tam konsekwencji większych nie było, ale jednak te kleszcze dały we znaki, nie? No to kleszcze kleszczami, grzyby. Z tym, że jak znam życie, to i w tym sezonie też będzie ciągać mnie po lesie. Albo ja ją. Ale ty chcesz sama się ubrać, to takich rozmiarów będą gdzieś afrykańskie chyba jakieś, żeby całemu wejść. Gdzieś kiedyś takie zdjęcie na necie widziałem, to ochrona przeciwko człowieka, nie? No dobra, to żarty żartami, a tak poważnie. To widzicie, ja, ja nie to, że krakałem, ja wcześniej mówiłem, żeby ograniczać takie różnego rodzaju większe spotkania. Widzę, że część różnych tam wyznań już ograniczyło, pozamykało, no nawet i y, polscy muzułmanie zamknęli y, meczety w Polsce. Oczekuję tego, że zrobią to również katolicy i no niestety no, zamkną kościoły dla wiernych, bo wiesz, tak szczerze mówiąc, modlić się każdy może w domu. Nie musi wychodzić, ale chociaż na początku starajmy się nie zrobić takiego, bo to, to jest coś opłakanego, jeżeli zaczną wszyscy chorować naraz. To, że ten wirus dokuczy nam dokładnie, to, to, to wiemy, to nawet nie mamy co oczekiwać na to, że cud się stanie. No jak ktoś wierzy w cuda, to ja mu nie bronię. Ale uważam, że
Z której strony wiatr?
trzeba tak robić, to, to zależy, ja się schowałem za wiatrem.
Z której? Od wschodu?
<laughs> Od zachodu dzisiaj wiatr jest.
Od zachodu.
Od zachodu, tylko tu kręci. My jesteśmy w takim miejscu.
To, to nie powinna ryba chodu. No nie chcę, no.
No ryba, jak wiatr ze wschodu, to ryba chodu.
Coś mi dziubło. A to nie jest ze wschodu.
Nie, to jest ciepły wiatr. Powinna, powinna właśnie coś tam kombinować, nie?
To ja idę na drugą stronę. Przyje, przyjedziesz do mnie.
Jedź na drugą stronę. Dobra, ja tam podjadę zaraz do ciebie. No i o, pozbyłem się kochaniutkiej, poszła za rybą.
Muszę coś złapać.
A wracając właśnie do tych yy, zgromadzeń. Tego nie unikniemy. Chodzi o to, żebyśmy to wyciągnęli w terminie, żeby ta służba zdrowia nasza, która i tak jest dosyć kulawa, żeby ona nie dostała nas w dużej porcji naraz. A szczególnie właśnie rówieśników naszych, bo słyszeliście dzisiaj już pierwsza osoba w to.
To jest dość ciężki temat. Kochani, tu jest słabiutko, jeżeli chodzi o internet. My jeszcze pojedziemy dzisiaj, bo kochaniutka mi powiedziała, że obowiązkowo las musi jeździć. Jeszcze odwiedzimy las. Może nam będzie troszeczkę mocniejszy sygnał. Ja zaraz zabiorę ze sobą, zabiorę ze sobą internecik. Dobra, i pójdziemy, i pójdziemy za kochaniutką. Są piękne miejsca. Trochę niebezpieczne, bo te drzewa, spójrzcie tutaj, bobry ostro walczą. No, no muszę to przyznać. Za to, żeby się wszystkimi gałązkami. Idę, nie wciągnęło, kochaniutkie, nie wciągnęło. Chociaż idę jej pomogę, bo może ją jakaś ryba zaraz wciągnie do wody. Ewentualnie pół kobieta, pół ryba. A zobaczcie, jak tu wąziutko. Tutaj jest stare rzecze, a tu dobrze. Idziemy, szukamy kochaniutkiej. Zobaczcie, jak krety rządzą na łąkach. No, wiosna. No i jak tam, kochaniutka, coś tam, coś? Tego, tego, czy nie tego, tego?
Nie tego.
Nie tego. I jest kochaniutka, bo się tu ktoś martwił. Już się wciągnęło.
Okej.
O! Dobra, już szarpie. Jest ciepły wiaterek. Nie ma rybek. Rybki jeszcze śpią.
Tak jest ładna spokojnie, pierwsza.
Nic z tego.
Ale chociaż sobie porzucasz.
No tak.
To o to chodzi w łowieniu ryb. <laughs>
<laughs> Ale chodzi o to, że tu nie ma nikogo. Spokój, cisza.
Tak.
Trochę wiaterek.
No wiaterek, tylko on jest ciepły ten wiaterek dzisiaj. Z tym, że też nie można za bardzo tam szaleć. Ja dzisiaj kochaniutkiej do wody nie będę wkładał. Lubimy takie miejsca. Właśnie takie miejsca dzikie. Jest ich coraz mniej. To latem coś pięknego. Wyobrażasz sobie, jak cisza latem, ptaki i kochaniutka tylko. Aj, mówią, że nic nie widać, nic nie słychać. Jedźmy tam, gdzie jest mocniejszy sygnał.
Tak, tak jest.
Chcieliśmy wam pokazać miejsce, gdzie cywilizacja jeszcze nie dotarła. No i jak widać, <laughs> nie dotarła.
Nie dotarło.
Także przerwiemy tutaj na tej pięknej łące. Jak nic nie widać, to, to trudno. Będziemy gdzieś, gdzie będzie mocniejszy sygnał. Postaramy się was jeszcze na ten spacerek dzisiaj wyciągnąć. A teraz pozostawiam wam tylko na koniec piękny widok wody. I kochani, trzymcie kciuki, żebyśmy znaleźli pole.
Bociany, bociany.
O, bociany lecą. Nie wiem, nie będą, czy ktoś zobaczy.
Nie będzie widać.
Lecą parka bocianów.
Lecą do nas.
No.
Lecą.
pięćset będzie.
Tysiąc może.
Lecą, lecą.
Czy tak jakieś siły?
No zmęczone są po podróży. To jest ta nasza parka, co mamy filmik wczoraj kręciliśmy. No.
No dobrze, to pożegnaj się.
A nic, kochani, jak słabiutko, to postaramy się gdzieś w lepszym miejscu, gdzie będzie, jak to się mówi przysłowiowe, lepsze pole. Wyciągniemy was jeszcze dzisiaj na wycieczkę raz. Sorry za jakość, ale naprawdę, tak jak mówiłem, to jest w telefoniku, to nie jest jakiś tam sprzęt. Po prostu jesteśmy gdzieś, chcemy i wam pokazać i was też czasami zabrać na świeże powietrze. Na razie, bajo, kochani.